E F D.
Well, Mister Cameron
Pan Cameron udaje się to do Brukseli na niemożliwą misję, ale nasza debata w tej chwili jest niesamowita. Kolejne miliardy euro zostaną wyciągnięte z kieszeni podatników, pomimo tego, że Rada nie może się porozumieć już od osiemnastu lat. Jednak to wszystko, jednak pan Cameron uda się do Brukseli, ażeby walczyć o zamrożenie budżetu. Ale co to oznacza? To zachowanie tego samego rozdmuchanego budżetu, który jest gwarancją inflacji. I to jest najlepsze, co uda, może mu się udać osiągnąć w tych negocjacjach. Nie wiem, jak na to zareagują podatnicy brytyjscy. Ale to się nie powiedzie. Nie powiedzie się, ponieważ dla opinii publicznej w Wielkiej Brytanii jest jasne. Dosyć oznacza dosyć. Nie chcemy już płacić pieniędzy firmom węgierskim, które realizują projekty na rzecz poprawy stopy życiowej psów, podczas gdy nasi, nasza, nasza cierpliwość się wyczerpała. Daje się to, wydaje się to także na, na wydatki kulturalne, takie na przykład jak zespół taneczny goryli, podczas gdy ku, ku uciesze gawiedzi. Tutaj ten przykład podaję Państwu bez żartów. Nasza opinia publiczna jest przerażona, jest oburzona na przykład praktykami tego obwoźnego cyrku, jakim jest Parlament Europejski. Wydajemy miliony euro dziennie, ażeby być członkami tej organizacji, która nikomu nie przynosi żadnych korzyści. A więc, szanowny panie Cameronie, jeżeli przyjdzie, przybędzie pan do Brukseli, to bardzo proszę rozpocząć debatę w Wielkiej Brytanii na temat tego, czy w ogóle warto pozostać w ramach Unii Europejskiej. W tej chwili pięćdziesiąt procent Brytyjczyków prawie nie chce już ani, ani pensa płacić za członkostwo w tej organizacji. Dziękuję.
Herr Abgeordneter, der Herr Protasiewicz wollte.
Pan Protasiewicz chciał zadać panu pytanie. Czy się pan zgadza? Proszę bardzo, pan Protasiewicz.
I have just a very simple questions. If you do believe that
Mam tylko bardzo proste pytanie. Jeśli wierzy pan, że ta izba jest bezużyteczna, to po co ubiegał się pan o miejsce w niej i po co przyjeżdża pan tutaj co miesiąc do Strasburga i uczestniczy w naszych debatach?
all through parliamentary tradition.
No, wszyscy e, Deputowani są w izbach i mogą wówczas korzystać ze swojego miejsca, aby z nich, aby z nich zrezygnować później. Tak było w Sinn Féin w Wielkiej Bryta- w Irlandii i tak jest w przypadku Nacjonalistycznej Partii Szkockiej. I tak samo my robimy, żeby opinia publiczna Wielkiej Brytanii wiedziała, co się dzieje w Europie i ile to kosztuje. My korzystamy z naszego miejsca tutaj, aby te informacje przekazać opinii publicznej Wielkiej Brytanii. No i ja uważam, że biorąc pod uwagę, że liczba eurosceptyków rośnie w Wielkiej Brytanii, to uważam, że działamy dobrze. Teraz głos ma pani Zimmer w imieniu Europejskiej Lewicy. Szanowni Państwo,